Zombie to jedne z najbardziej popularnych popkulturowych monstrów. Śmiertelnie niebezpieczni, zarażeni lub zmartwychwstali ludzie, żerujący na swych zdrowych i w pełni żywych ofiarach, to częsty element seriali, filmów czy gier. Możliwość faktycznego wybuchu choroby czy powstania jakiegokolwiek czynnika umożliwiającego przeniesienie zombie z ekranu do naszego świata jest czymś strasznym. I choć często zombie stają się zombie właśnie przez powstanie z grobu czy dziwną, wymyśloną na potrzeby fabularne chorobę, to w naszym świecie istnieje coś, co naprawdę zmienia żywe organizmy w żywe trupy. The Last of Us świetnie korzysta z informacji prosto z świata pod naszymi stopami. W tym fikcyjnym świecie ludzie zostają zaatakowani przez pewien rodzaj zmutowanego, pasożytniczego grzyba. Wzorowany jest on na grzybie, który atakuje owady, a więc póki co my możemy czuć się bezpieczni. Lasy, a w szczególności lasy tropikalne, to dom dla milionów, o ile nie miliardów żywych organizmów. Są wśród nich oczywiście owady, a co jest bardzo ciekawym faktem, to podobno 70% tychże stanowią różnego rodzaju i gatunków mrówki. To one posłużą nam za przykład w dzisiejszym materiale. Ich zachowanie bardzo zresztą przypomina to, jak zachowujemy się my, ludzie. Mrówki tworzą kolonie. W nich mają swoje struktury. Każda z mrówek ma określoną rolę i zadanie, które musi wykonywać. W takim środowisku bardzo łatwo o przenoszenie się różnorakich chorób czy pasożytów, zupełnie jak w naszych ludzkich miastach. Pasożyty potrzebują do życia żywiciela, a taka mrówka to dla nich idealny cel. Różnego rodzaju grzyby próbują najzwyczajniej przetrwać i rozprzestrzeniać się dalej, atakując owady. Kiedy taka mrówka zostaje zarażona i dowiedzą się o tym inne, to natychmiastowo usuwają ją z kolonii, a martwe ciało zarażonej mrówki jest transportowane możliwie jak najdalej. Wszystko dla dobra kolonii. Z większością takich infekcji te owady radzą sobie dość dobrze. Istnieje jednak grzyb, który nie da się wymanewrować w tak prosty sposób. Ophiocordyceps unilateralis to czempion w swej kategorii. Kiedy mrówka natknie się na jeden z jego zarodników, ten przyczepia się do egzoszkieletu i ostatecznie przebija się za pomocą nacisku mechanicznego i enzymów. I w tym momencie grzyb zaczyna przejmować kontrolę. W ciągu następnego tygodnia zarażone mrówki wyglądają zupełnie normalnie i zajmują się swoimi sprawami niezauważone przez resztę kolonii. Następnie, gdy grzyb rozwinie się wystarczająco wewnątrz mrówki, zmusza ją do opuszczenia kolonii i wspięcia się na małą łodygę rośliny kilka centymetrów nad ziemią. Tutaj mrówka trwale zaciska szczęki wokół liścia i zostaje całkowicie pokonana przez grzyba. I choć to wszystko brzmi już dość przerażająco, to kolejne fakty mogą wręcz zmrozić krew w żyłach. Otóż miejsce, w którym mrówka wykonuje swój śmiertelny uścisk, jest niezwykle precyzyjne. W jednym badaniu każda zarażona mrówka wgryzła się w spód liścia, a 98% ugryzło nerwy liścia. Prawie wszystkie mrówki zrobiły to po północnej stronie rośliny, na liściu dokładnie 25 cm nad ziemią. Wybrane liście znajdowały się w środowisku o wilgotności od 94 do 95% i wszystkie trafiły do miejsca od 20 do 30 stopni Celsjusza. Mrówka zombie przetransportowała grzyba dokładnie w miejsce, które jest dla niego idealne. Oznacza to, że kontrola, jaką grzyb sprawuje nad mrówką, jest precyzyjna. W tym właśnie miejscu długa łodyga grzyba w końcu przebija główkę mrówki z bulwiastą torebką pełną zarodników na końcu i mrówka zostaje zabita. A ponieważ mrówka zazwyczaj zaciska się na liściu na terytorium własnej kolonii, zarodniki grzybów spadają na inne mrówki poniżej, zamieniając w zombie każdą, której dotknie. My zaś, będąc w takim lesie, możemy natknąć się na takie zjawisko. Trzeba się tylko schylić i dobrze przyjrzeć. Jeżeli dobrze nam pójdzie, to znajdziemy liść znajdujący się nieco ponad leśnym dnem, a na jego spodzie znajdować się będzie mrówka, której żuchwy zacisnęły się na środkowej żyłce liścia. Dni, a nawet tygodnie kontroli umysłu doprowadziły do tego momentu. Z ofiary pozbawionej własnego życia wystaje grzyb, który rozmnaża się i rozprzestrzenia zarodniki. Mogłoby się wydawać, że aby przejąć taką kontrolę nad owadem, wystarczy, że grzyb przejmie kontrolę nad jego mózgiem. Otóż jest to błędne myślenie. Naukowcy, chcąc zbadać tę sprawę, odkryli, że grzyb można znaleźć prawie że w całym organizmie mrówki, również w nogach. Powiedziałem w prawie całym organizmie, ponieważ grzyba nie znaleziono w mózgu. Jak to możliwe? Odkryto, że grzyb nie używa kontroli umysłu, za to tworzy połączenia, które penetrują włókna mięśniowe. Wtedy może je kontrolować za pomocą sygnałów chemicznych, mówiąc mrówce, gdzie ta ma się udać. Co jest w tym najstraszniejsze? A to, że w przypadku przejęcia całego ciała umysł może pozostać nietknięty, a więc taka mrówka pozostaje w pełni świadoma. Staje się jedynie obserwatorem, traci jakąkolwiek kontrolę. Wyobraźmy sobie taki scenariusz w przypadku ludzi. Wyobraźmy sobie sytuację, w której stajemy się jedynie pasażerem i obserwujemy poczynania grzyba sterującego naszym ciałem, nie mogąc kompletnie nic zrobić. Mówię głównie o mrówkach, ale nie tylko one mogą paść ofiarami kordycepsa. Zaraża on też wiele innych owadów i pająków, takich jak ptaszniki czy chrząszcze z podobnym skutkiem.
Jednak grzyb może tworzyć zombie tylko z mrówek. Cóż, zombie mrówka brzmi o wiele lepiej niż zombie tarantula. Z perspektywy owada jest się czego bać, ale jak w tej sytuacji mamy zachować się my, ludzie? Czy powinniśmy się bać? Otóż możemy odetchnąć z ulgą. Ten konkretny rodzaj grzyba nie jest dla nas tak groźny jak dla poczciwej mrówki czy innego owada. Nie przeżyłby w temperaturze naszego ciała, która jest o wiele wyższa niż ta, jaką mają owady. Jesteśmy bezpieczni, no chyba że ziści się scenariusz taki jak w The Last of Us i ciągłe procesy ewolucyjne sprawią, że kordyceps zmutuje, uodporni się czy też zaadaptuje do nowych temperatur, a wtedy możemy zacząć się obawiać.